Ym, Ja osobiście akurat ślub chciałem spędzić w gronie najbliższych, taki wiesz, może nie kameralnie, bo byłoby pewnie z trzystu, czterystu, czterystu gości, ale w gronie najbliższych też bardzo pewnie taki, wiesz, y, mo- ślub to prze- przeżywasz raz w życiu.
Tradycyjny ślub polski
Tak, polski kościelny ślub, tradycyjny, mm, z weselem, z poprawinami.
i z disco polo.
A i właśnie nie, bardziej z muzyką klubową i z, gdzieś na zamku ze światami, z D J-em. To jest coś, co chciałbym przeżyć, to jest jeden po prostu z moich checklistów, które chciałbym po prostu, wiesz, ślub, zaręczyny, mm, tak, tak, tego typu rzeczy, to jest coś, co chciałem zapamiętać na całe życie. Raz się żyje, więc jak już to robić, to na pełnym wypasie. Ale oczywiście też, no, no moja siostra miała ślub w Cape Town, bardzo kameralny, piękny ślub, w gronie najbliższych. I to, to było cudowne, wiesz. Ostatnio byłem na ślubie też przyjaciela, też bardzo mniejszy ślub. Mm, Myślę, że najważniejsze jest to, żeby byli tam najbliżsi z tobą, to, to jest najważniejsze, a jeżeli chodzi o kamery, nie mam nic przeciwko temu, ale akurat ja bym e, nie chciał go publikować do kina, bardziej wolałbym zrobić film, e, bo też pracowałem kiedyś nad swoim filmem kinowym, ponieważ mam swoje studio filmowe od dawna i bardziej będę chciał go realizować jako dramat kinowy.
Twoja ukochana Sofi jest teraz w Królowej Przetrwania. Nie, pewnie nie możecie się ze sobą kontaktować, bo zawsze są takie zasady, że jak się wygrywa telefon do Polski, to wtedy jest ten kontakt. Jak ty się odnajdujesz w Warszawie bez niej u boku?
Wiesz co, szczerze mówiąc, pierwsze dwa tygodnie to był koszmar. Ja tak bardzo tęskniłem. Y, Pierwszy tydzień to już w ogóle najgorszy. Naprawdę wiesz, o co chodzi. Uderza zderzenie z, jakby z, e, z tym, co się dzieje, z, tą, z tymi realiami, że nagle nie będzie tej osoby przez bardzo długo. Mm, I nagle budzisz się w pustej chacie. Mam dosyć duży dom teraz. I budzisz się w pustej, dużej chacie, jesteś samemu, nie zasypiasz u boku tej osoby, nie możesz jej przytulić. No to jest coś takiego, że tęsknię bardzo. Ale to też jest fajne, bo to pokazuje, że to jest taki test troszkę, czy będziesz bardziej tęsknił, czy będziesz, wiesz, czy nagle przestaniesz tęsknić. I to myślę, że wzmacnia. Takie, takie sytuacje albo nas zbliżą, albo oddalą, ale myślę, że w tym wypadku nas zbliżą i że jeszcze bardziej zjednoczą.